Witam Was wszystkich w moim drugim filmiku na kanale. Nagrywam dzisiaj ciekawostkę. No, można tak powiedzieć, że ciekawostkę. Buduję dzisiaj automatyczną, no pokażę Wam, jak zbudowałem ja, ale możecie Wy też zbudować automatyczną farmę tych, jak to się nazywało, bambusów, no. No to tak, ja sobie robię na piętrze, bo o nie, Minecraft, no nie, sorry was, ale mi się wyłącza czasami. Ja po prostu przełożę ekran, no, będzie lepiej mi się grało. Tylko jak się teraz Minecraft włączy. No i mamy tak, dobra, ja zbuduję na powiększeniu. Tak. Ja to zbudowałem, ajajaj. Ja to zbudowałem tak. Tutaj kładziemy pistony. No najpierw blok, potem pistony. Ale zrobię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja robię na 6, nie na 7. Ej, dobra, niech tym chodzi. Kit z tym. Potem bierzecie dirta, właśnie zapomniałem o dircie, ja. Ajajaj. Dirt. Nie, to musi być tutaj posadzone, bo inaczej nie zbiję. No a tu no to nie. To muszę wyżej te pistony. O dwa. Pistony ja robię, że o dwa. Wy macie o jeden, macie. A nie o trzy, tylko o dwa. Potem kładziecie pistony, jak ja to robię na filmiku. Kładziecie delta. Tu gdzieś otaczacie, żeby wam woda nie uciekała. To gdzieś tak. To będzie automatyczna farma. Jakby ktoś chciał wiedzieć. No i tutaj jeszcze ten ja najpierw zrobię zabudowę i wszystko. Potem się zajmę mechanizmem całym. Tak. Kładziecie chesta. To wszystko spływa. Nie. Najpierw hoppera. Dobra, to hoppera położę tutaj. Musicie albo jak ten, to możecie tutaj położyć blok, ale najlepiej na shifcie postawić. Potem bierzecie, wylewacie tutaj wodę, żeby wam wszystko spływało do hoppera. Tak, wszystko będzie spływało. Sadzonki zaczę. Aj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Tutaj wyrzucimy. Czy działa? Leci. Lecą, lecą, lecą.
No dobra, to... No i dobra. A, hoppera postawiłem. No i to, bo tu musicie też, jak chcecie bambus, to musicie też bambusy zasadzić przy wodzie, nie? Sobie zostawiacie to blokiem jakimś tutaj pistony, żeby observer block, jakby ktoś nie wiedział, jak się go obsługuje, to zobaczycie zaraz. Tutaj będzie ten. A i tutaj nie. Tak, jedzie tutaj w górę. Ja już chyba zepsułem. Nie, to musi być tak, tak, aj, aj, aj. Kurczę. Tak, redstone damy tak, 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 tak. Bo ja to robię po swojemu, nie robię ten, tylko ja to tak robiłem w mojej bazie. Observer block musi być na 3. Tak, to musi być tutaj właśnie. I kładziecie observer block. Nie wiem, czy to będzie działało, bo... Tak, tak, tak. Na 3 to miało być. Teraz i... No i działa, widzicie, proste. A najlepiej to wziąć, potem zabudować. Nie. Tu przerwę połączenie. Zabudować, żeby nie było widać. Najlepiej to się robi w ścianie. Ja zrobiłem w ścianie, ale tu wam pokazałem, jak ja zrobiłem w swojej bazie. No. Ja tu zabuduję ładnie, pięknie, pięknie, ładnie. Nie, tu źle, dobra. Zabuduję to tak. No i tak się prezentuje. Tak się prezentuje ten. Tu też zabudowa, tak. Tak się prezentuje ta no, automatyczna farma moja. To dziękuję za oglądanie. Dziękuję za oglądanie wam wszystkim bardzo serdecznie. I widzimy się w następnym odcinku z ciekawostek albo z mojej serii. Tylko nie będzie już na tej samej mapce co wtedy, tylko będzie na innej, bo mi się tamta usunęła. Tamta mapka mi się akurat usunęła. No i widzicie, wszystko działa. Tak, urośnie wam. Dobra, tu zrobimy na 2. Tu wyrośnie ostatni. Nie tu, nie tu. Tu wyrośnie, nie tu, kurczę. Zaraz same ścinę. Chociaż nie wszystkie zawsze muszą być jakieś nie te. No i widzicie. To ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. O nie, filmik mi nie działa. To na razie.